Sesja Rady Miasta Oświęcim, ostatnia w tym roku. To na tej właśnie sesji kształtowała się finansowa przyszłość Oświęcimia, którą w szczegółach przedstawił pełniący obowiązki prezydenta Janusz Chwierut. I choć można było spodziewać się, że ilu radnych tyle pomysłów będzie na wydatkowanie publicznych pieniędzy, grupka oświęcimskich radnych zaskoczyła kolegów i koleżanki nie tylko negatywną opinią o budżecie długofalowym, ale i niespodziewanym oświadczeniem.
Uważamy, że ta forma sprawowania, sprawowania władzy przez pana prezydenta nam nie odpowiada.
W trakcie sesji jeden z radnych nagle wystąpił w imieniu nieistniejącego klubu.
Oczywiście każdy ma prawo do podejmowania swoich decyzji, każdy ma prawo do powoływania klubów, zmiany barw klubowych. To, to są rzeczy naturalne, natomiast to dobrze byłoby, żeby najpierw poinformować o tym, że ta, takowa instytucja, że takowe ciało, taki klub powstał, a dopiero potem prezentować jego stanowisko na jakikolwiek temat, a zwłaszcza na temat tak ważny dla, dla każdej Rady Miasta, jakim jest budżet na, na następny rok.
W oświadczeniu odczytanym przez radnego Stanisława Biernata, reprezentującego jeszcze wówczas nieistniejący nowy klub polityczny, pięciu radnych wyimaginowanego ugrupowania zarzuciło pełniącemu obowiązki prezydenta miasta Januszowi Chwierutowi brak chęci współpracy z radnymi i porównano go do mało popularnego poprzednika na stanowisku włodarza Janusza Marszałka.
No, to jest ich ocena. Ja myślę, że pozostałych radnych, których głosowało piętnastu za budżetem, współpracuje się dobrze, więc to każdy ma prawo do swojej oceny. Oczywiście w trakcie tej polemiki przy budżecie miasta ja bym oczekiwał, że klub Solidarna Polska przedstawi jakieś konkretne argumenty, a nie tylko negacje, nie, bo nie i, i wszystko przedstawia w czarnym świetle.
O wyjaśnienia poprosiliśmy przewodniczącego Rady Miasta.
Czy istnieje problem współpracy Rady Miasta z prezydentem?
Znaczy, moim zdaniem nie ma takiego problemu i wydaje mi się, że, że ten problem próbuje się stworzyć sztucznie, wyrywając pewne sformułowania z kontekstu. Z tym mieliśmy do czynienia dzisiaj podczas sesji. No szkoda, szkoda, żeby, żeby wywoływać z wilka z lasu niepotrzebnie.
Nowo powstały klub radnych Solidarna Polska wchłonął radnych PiS, Nasze Miasto i Stowarzyszenia Oświęcimianie Oświęcimianom.
To jest kwestia e, kilku osób, które mają e, podobne e, poglądy polityczne, podobne spojrzenie na Oświęcim.
Trochę kuchennymi drzwiami dowiedzieliśmy się o tym, że, że są radni, którzy od dzisiejszej sesji przynajmniej są członkami Solidarnej Polski. Jak sami podkreślili, nie informowali jeszcze, że, że powstał taki klub, tylko stwierdzili, że część radnych do tej partii należy, więc no nie wiemy nic póki co.
Żeby się uformował taki klub radnych. Przynajmniej nie wiemy tego oficjalnie, nie zostaliśmy oficjalnie poinformowani.
Aż do końca sesji. Dopiero wówczas Rada Miasta została oficjalnie poinformowana o zaistniałych zmianach. Jacek Potaczek, Stanisław Biernat i Waldemar Łoziński opuścili szeregi PiS. Niesmak pozostał.
Ja generalnie rzecz biorąc optuję za, ta, za, ta, za, taką, za takim rozwiązywaniem sprawy, że jeżeli mam zamiar coś zmienić, to gdybym był na miejscu moich kolegów, poczekałbym do końca kadencji, bo to troszeczkę niesmacznie wygląda, kiedy po roku e, czasu, kiedy moi, moich trzech kolegów, m, którzy startowali z pierwszego miejsca z list Prawa i Sprawiedliwości, wchodzi do Rady e, z ramienia i z mandatu Prawa i Sprawiedliwości, po roku czasu rezygnuje, tworząc, tworząc nowy klub.
Kolejną siłą polityczną, która straciła swojego radnego na rzecz nowego ugrupowania, jest Stowarzyszenie Oświęcimianie Oświęcimianom. Michał Chrzan objął mandat radnego miejskiego w wyniku wygaśnięcia mandatu Jacka Grossera, który wygrał ubiegłoroczne wybory prezydenckie.
My jako grupa Oświęcimianie Oświęcimianom szła przede wszystkim z takim postulatem, żeby odpolitycznić i odpartyjnić właśnie samorząd. Te nowe struktury polityczne, które powstaną, nie będą dobrze działać na rzecz, na, w, i w interesie społecznym, w interesie miasta, mieszkańców, tylko obawiam się i śmiem twierdzić, że w interesie własnym.
Choć intencje radnych zapewne są szczere, trudno jest obiektywnie ocenić poczynania osób, które tak szybko i skrycie zmieniają barwy i gusta.